Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was gotowca na 5 milionów złotych. Tak, porozmawiamy o tym, jak zarobić duże pieniądze, które są nie fair w stosunku do normalnie pracujących ludzi na etatach, ludzi, którzy no, żyją z automatu w tym, nazwijmy to, systemie. Pokażę Wam dzisiaj, jak oszukać ten system, jak sprawić, żeby nagiąć zasady, powiedzmy to jakiegoś matrixa systemu, każdy nazywa to jak chce, ale jak wiecie, żyjemy wszyscy w jakimś społeczeństwie, systemie, które ma zasady. I większość ludzi idzie taką taktyką troszeczkę po bandzie. Będę miał dobrą pracę, wezmę kredyt i jakoś to będzie. No jakoś to będzie, no nie? Ale ja pamiętam, jak miałem swoje pierwsze prace, to zawsze sobie pierwszego dnia obliczałem w takiej pracy, ile zarobię przez 40 lat i co mi to da. I zawsze to wyglądało źle, że nie warto w takiej pracy zostać. No i tak się kończyło, że przez lata rzucałem wiele prac i nic mi w życiu nie wychodziło, byłem przegrywem. Ale jak ktoś mnie zna, albo ktoś czyta moją książkę, to wie, że zarobiłem duże pieniądze. Na ten moment udało mi się już zarobić ponad 5 milionów złotych. Mam dwa mieszkania, dużo kryptowalut, sporo gotówki i co najważniejsze, wolność, tak? Bo o to tu się rozchodzi. Nie chcemy pracować na etacie. Myślę, że wy też tak macie. Ja miałem ogromny wkurw na to, że ja bym musiał spędzić 40 lat na etacie, który średnio lubię, już wolałbym być jakimś naprawdę kierowcą czy kelnerem w pracy, którą lubię, ale tam, gdzie ja nie chcę być. I za co? Za jakieś grosze, tak? Za to poczucie, że trzeba zawsze iść do roboty. Ja tego nie chciałem i to mi dało dużo, dużo problemów w życiu, ale zmusiło mnie do opracowania systemu, który w końcu zadziałał, tak? I ten system składa się z dwóch rzeczy. Z mentalu i z technikaliów. Dzisiaj o tym porozmawiamy, ale po pierwsze przygotujcie się na duży hejt. Jeżeli w ogóle o tym myślicie, żeby coś zmienić, pewnie macie dość swojego życia w wielu aspektach, chcielibyście być wolni, ale pieniądze też są fajne. Pieniądze są mega fajne, bo pozwalają mieć własne mieszkanie, fajne auto, tak, fajną gitarę, iść do restauracji, ale pozwalają być wolnym, tak, bo tak naprawdę w pieniądzach chodzi nie o posiadanie ich, ale o to, że jesteśmy wolni. Jeżeli się zdecydujecie, żeby przejść na tą ciemną stronę mocy, bo ja musiałem taką drogę przejść, stałem się z osoby, która umilała życie innych, która zawsze była podporządkowana, nigdy nie godziła się na konflikt i to sprawiało, że ja byłem osobą, która zawsze po prostu robiła to, co inni mi mówili. I gdy doznałem takiej zmiany mentalnej, że ja już tak nie chcę i że będę dosłownie złym człowiekiem, oczywiście w cudzysłowie, tak, nie będę sobie dawał odebrać mojej wolności i że będę musiał czasem zawalczyć, tak, i być niekoniecznie tym, na kogo nas uczyła szkoła, tak, jakieś nauczycielki w szkole, trzeba być grzecznym i podporządkowanym, nie. I wbrew pozorom za to mnie jeszcze ludzie szanują, no to faktycznie może jest to fajna opcja. Oczywiście tutaj mówimy o hejcie, który mnie spotkał, bardzo dużym hejcie w internecie, ale też W życiu, bo gdy zacząłem już nawet na Amazonie sprzedawać, który mnie zresztą dużo nauczył, był już spory hejt w moim otoczeniu, w restauracji. Z czasem przeszedłem w sprzedaż kursów online, w reklamę na szeroką skalę, w afiliacje i to wzbudziło, no czy dużo, no dużo kontrowersji i sporo hejtu, jeżeli chodzi o osoby w moim otoczeniu i w internecie przede wszystkim. Ja musiałem się z tym hejtem bardzo zmierzyć, tak? Z presją tego, że na przykład miałem miesiące, że zarobiłem 100 tysięcy złotych na rękę. I teraz nie wyobraźcie sobie, jeżeli komuś o tym powiecie, jak te osoby reagują. Gdy ktoś haruje w pracy, której nie lubi, a temu mówisz, że zarabiasz stówkę na rękę, a on zarabia piątkę i musi codziennie wstawać, no to wyobraźcie sobie, co się dzieje takiej osobie, która to czuje. Rodzi się złość, zazdrość, smutek, różnego rodzaju emocje i zazwyczaj to się przeradza właśnie w hejt albo w to, że się osoby od was odsuwają. Mówię tutaj o osobach najbliższych. I ja, żeby do takiego momentu dojść, musiałem naprawdę przejść przez dużo, dużo różnych po drodze przeszkód, ale właśnie główną przeszkodą był mental. Mental, który wymagał ode mnie właśnie zmiany postawy z takiej osoby pasywnej, słabej, do osoby, która nie boi się zaatakować, bo wyobraźcie sobie, że sprzedajecie dziennie na przykład 30 kursów online albo 100 książek. Wiele osób pomyśli, że to jest przesada, że jeżeli włączycie reklamę na przykład i będziecie wydawać dziennie 2 koła na reklamę i zarobicie 10, to to jest zaprzeczenie często standardowych jakby praw fizyki, które rządzą na etacie, tak? Stajecie się tym złym, który opycha kursy, który sprzedaje dużo produktów, tak? Który się reklamuje, który zarabia na afiliacji, jesteście naganiaczami, tak? Jest hejt. No ale jeżeli chcecie być tym złym szefem, którego często osoby w pracy nazywają prywaciarzem, który zatrudnia 100 pracowników i który zarabia na każdym z nich, tak? Chcecie być taką osobą, czy nie macie odwagi być taką osobą, która jest zła, która jest tym prywaciarzem, która daje jakąś małą wypłatę i bierze wszystko dla siebie, bo jej się należy, tak? To jest mental. I ja przeszedłem taką drogę do takiego mentalu i co ważne, nie muszę mieć 100 pracowników. Całe szczęście Amazon KDP i potem w ogóle biznes online pokazał mi, że mogę się wyskalować razy 100, tak? Poprzez technologię, narzędzia, poprzez siłę internetu, tak? I teraz też sztuczną inteligencję, co też jest mega. I dzięki temu mogę być tym prywaciarzem, który zatrudnia wiele osób, ale te osoby to głównie oprogramowanie. I dzięki temu mogłem zarobić te kilka milionów złotych, które dały mi ponad 3 miliony wartości netto, ponad 5 milionów złotych sprzedaży. I żeby nie być gołosłownym, teraz na ekranie zobaczycie moje wyniki. Zarobiłem w moim sklepie internetowym, głównie kursy online, ponad 5 milionów złotych. Tak, do tego dochodzą zarobki z afiliacji, jest to jakieś pół miliona złotych.
I wiadomo, większość tych rzeczy zainwestowałem w mieszkanie, w kryptowaluty, w złoto, <laughs> w podróże i w siebie. Mam też sporo gotówki i tutaj widzicie moje wyniki. I wiem, że wiele osób może się poczuć z tym bardzo źle. Ja to rozumiem, naprawdę, naprawdę. Jak widziałem kiedyś kogoś, kto dużo zarabia, też się czułem z tym źle. Ale nie dlatego, że ja mu źle życzyłem, tylko dlatego, że mnie bolało, że ja nic nie robię w tym aspekcie. Wiem, że bym mógł to zrobić, bo przecież każdy jest taki sam. I szczególnie teraz, w dobie sztucznej inteligencji, bo mówmy o technikaliach może, nie trzeba mieć żadnej właściwie wiedzy, tak? Jak ostatnio tworzę produkty, filmy i to wszystko, co robię w internecie, używam czata GPT, to powiem Wam, że no, teoretycznie nie trzeba mieć żadnej kompletnie wiedzy. Ja oczywiście mam duże doświadczenie i to, czego uczę, wynika z mojej wiedzy i doświadczenia, ale teraz jest tak prosto zrobić coś, szczególnie jeżeli mówimy o kursach online, o produktach cyfrowych, o produktach na Amazonie, jest to tak cholernie proste, jeżeli chodzi o technikalia i o wiedzę, że już teraz nie ma wymówki ku temu, żeby się wyskalować razy 100 i zarabiać na przykład bańkę rocznie. No sorry, ale nie ma. Technikalia są ważne, bo w mojej pracy ja skaluję się mega poprzez sklep, który automatycznie sprzedaje produkty, poprzez reklamy, które docierają do dziesiątek tysięcy osób dziennie, poprzez pracownika, którego też posiadam i poprzez to wszystko, co jest w internecie, poprzez sztuczną inteligencję, że mogę się dosłownie wyskalować. Mam agenta AI na blogu i sklepie, który z każdym rozmawia i ja nie muszę nic zrobić, płacę mu $50 miesięcznie, tak? To są technikalia i możemy wykorzystać wiele technik, które po prostu są mega nie fair w stosunku do normalnie pracujących ludzi, bo jak ktoś się dowie, jak my działamy, to nagle się okaże, że kurde, Tomek, ty, no to jest nie fair, bo ty zarabiasz stówkę miesięcznie, a ja pracuję 5 razy ciężej i zarabiam piątkę. Takie są zasady gry, tak? Świat nigdy nie był sprawiedliwy i tak jest najbardziej sprawiedliwy teraz niż był kiedyś, bo każdy to może zrobić. Nie trzeba mieć znajomości ani dużej kasy, tak? Wystarczą jakieś grosze. To są technikalia, ale większość jest tu w głowie, bo to, co stopowało mnie przed tym, żeby wejść w świat Amazona, internetu, to była moja głowa. Ja nie potrzebowałem pieniędzy, żeby wydawać książki na Amazonie czy swoje kursy online. Potrzebowałem tylko trochę wiedzy i chęci, tak? Większość ludzi, których znam, to zostało tam, gdzie są i tyle. I oni mieli tyle samo, co ja. Byli młodsi ode mnie, byli przystojniejsi, tak? Mieli więcej może oszczędności niż ja, a mimo to zostali tam, gdzie byli, bo nie mieli mentalu, tak? Dlatego mental jest tak cholernie ważny. Chodzi o tą odwagę wyjścia przed szereg, o dosłownie oszukanie systemu i o wkurwienie wszystkich dookoła tym, że można inaczej. Bo zobaczcie, często są różne otoczenia ludzi, małe miasto, jakaś rodzina, tak, jakiś krąg zawodowy i te osoby boją się wychylić z tego kręgu, bo będzie hejt, bo będzie nienawiść, tak? Próbujcie w jakimś kręgu zrobić coś innego. Ja to zrobiłem. Z kelnera stałem się menadżerem, potem zostałem przedsiębiorcą. Ludzie nie mogli tego znieść. Oni byli wkurwieni na mnie, tak? Czy na siebie, że tego nie robią. I teraz wy się z tym musicie zmierzyć. Technikalia są mega ważne, musicie je poznać, ale jak je poznacie, to nic się nie zmieni, jeżeli głowy nie zmienicie.
Musicie pracować nad mentalem. I dlatego chcę Was zaprosić do kursu, który stworzyłem specjalnie dla Was i ten kurs uczy tego wszystkiego, co tutaj powiedziałem. Pokazuję tam wszystkie, po pierwsze technikalia, których nauczyłem się przez ostatnie 7-8 lat, które dały mi ponad 5 milionów zarobku, ale pokazuję też tam moją drogę i mental do tego, żeby każdy mógł wdrożyć te technikalia i żeby mógł działać, tak? Bo bez tego mentalu nie ogarniecie. I jeżeli chcecie krok po kroku razem ze mną to zrobić, zmienić swoją głowę, zmienić swoje myślenie, dowiedzieć się, jak to zrobić technicznie, to zapraszam Was do kursu Ty razy 100, który właśnie startuje premierowo, tak? Jest to kurs, który, Jezu, przysporzył mnie o bezsenność, tak mocno nad nim pracowałem, zarywałem dużo wieczorów i mega mi było ciężko, szczególnie, że moja rodzina się powiększyła i naprawdę nie mam czasu na pracę. Ten kurs jest warty 100 razy więcej niż moje daremne studia, na które poświęciłem 5 lat. Zarobiłbym wtedy kilkaset tysięcy złotych, gdybym na nie nie chodził, podczas gdy ja straciłem tyle czasu. Kurs Ty razy 100 daje Wam więcej niż każde według mnie studia, jeżeli chodzi o możliwości zarabiania i o możliwości myślenia. Bo studia, ok, są dobre studia niektóre, ale studia Was zamykają w bańce myślenia etatowego. Tak, większość studiów, tak, pewnie są wyjątki, ale większość. A tutaj macie wiedzę praktyczną, która krok po kroku pokazuje, jak coś zrobić, ale macie mental, który pokazuje Wam, jak wyjść przez szereg, jak oszukać system, tak żeby się wszyscy na Was denerwowali i będziecie się musieli z tym zmierzyć. Ale powiem Wam, że z czasem, z biegiem lat, gdy się zarobi dużą kasę i się zmieni mental, to nie ma nic przyjemniejszego niż patrzenie na ludzi, którzy Was hejtują. Widzicie w nich taki smutek tego, że oni nie potrafili tego mentalu zmienić. Jeżeli to widzicie u siebie, to zróbcie coś z tym, tak? I ja Was zapraszam serdecznie do skorzystania, bo okres premierowy to cena mega niska i potem będzie bolało, jeżeli chodzi o cenę. Także jeżeli chcecie coś zmienić w swoim życiu zawodowo i finansowo i mentalnie, to lepszej okazji nie ma niż teraz, żebyście to zrobili. Zapraszam, link jest pod tym filmem. No i co, życzę Wam powodzenia. Trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia po drugiej stronie.